Podczas wystąpienia w Kielcach Grzegorz Braun zaakcentował, jak ważna jest dbałość o pamięć historyczną w kontekście troski o przyszłość Polski. Odwołując się do dramatycznych wydarzeń z dwudziestego wieku, takich jak tragedia wołyńska, Katyń czy losy majora Hubala, zaznaczył, że brak opieki ze strony państwa w kluczowych momentach historii skutkował ogromnym cierpieniem niewinnych ludzi. Jak powiedział, to bolesne lekcje, które powinny być ostrzeżeniem i wezwaniem do działania dla obecnych władz. Braun wyraził uznanie dla lokalnych środowisk patriotycznych, kibiców i działaczy społecznych, którzy w jego ocenie często robią więcej dla zachowania pamięci niż instytucje państwowe. Ich zaangażowanie w utrwalanie wydarzeń z przeszłości jest, jego zdaniem, formą służby dla bezpieczeństwa narodowego. Pamięć o tych, którzy ucierpieli, nie powinna być ani zamilczana, ani wypierana przez obce narracje. Szczególną uwagę zwrócił na konieczność przeprowadzenia ekshumacji w miejscach tragicznych wydarzeń z przeszłości, takich jak Wołyń czy Jedwabne. Przypomniał, że to nie kwestia uznaniowa, ale obowiązek wynikający z prawa i że zaniechanie tego typu działań to poważne uchybienie, które może mieć długofalowe konsekwencje. Polityk podkreślił, że historia to nie tylko temat dla poetów czy okazjonalnych wystąpień, to sprawa fundamentalna dla bezpieczeństwa Polski. Jeśli chcemy żyć w państwie, które potrafi chronić swoich obywateli, musimy znać i rozumieć naszą przeszłość, wyciągać z niej wnioski i dbać o jej właściwe upamiętnienie. Na koniec Grzegorz Braun zaapelował o budowanie silnej tożsamości narodowej opartej na prawdzie i faktach. Jego zdaniem tylko wtedy przyszłe pokolenia będą mogły żyć bezpiecznie w wolnej Polsce, a nasza historia nie zostanie wyparta przez obce symbole i wartości.